Dziewiąte Forum Rolnicze jest to okazja na spotkania się rolników z decydentami, tymi, którzy podejmują najważniejsze decyzje, jeżeli chodzi o kształt rolnictwa i gospodarki rolnej. Jest to także impreza organizowana tradycyjnie przez Gazetę Pomorską. Jesteśmy największym regionalnym dziennikiem. Zawsze staramy się być blisko tego, co jest ważne dla mieszkańców, a wiemy, że w województwie kujawsko-pomorskim szczególnie ważnym gałęzią gospodarki jest rolnictwo.
Ciągniki znowu zawitały w, w cukrowni. Piękny obiekt, piękne miejsce, fajna sceneria. Agrolmet kolejny raz bierze udział w forum rolniczym. Musimy być blisko rolników, musimy być blisko również problemów, które dotykają wieś, dlatego jesteśmy tutaj.
No niestety wojna na Ukrainie, ale wcześniej szantaż gazowy, szantaż paliwowy doprowadził do tego, że rolnikom jest trudniej, ale to dlatego, że wszystkie koszty produkcji wzrosły.
Pamiętajmy, że cały czas produkujemy zdrową polską żywność, że jesteśmy samowystarczalni jako kraj, że zwiększyliśmy po pięciu miesiącach dwa tysiące dwudziestego roku w stosunku do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego eksport polskiej żywności o prawie dwadzieścia procent, więc to są bardzo ważne sukcesy polskich rolników.
Jesteśmy tutaj z jednego bardzo ważnego powodu, dlatego że ciągle mówimy o tym, co nas czeka, jak Zielony Ład wpłynie na nasze gospodarstwo, o tym, że mamy ograniczenie w stosowaniu pestycydów, problemy z nawozami, problemy ze zbytem, problemy ze zbiorem, ale nie mówimy o najważniejszej rzeczy. Wszystko zaczyna się od gleby. Pomówmy o tym, co należy w glebie zrobić i jak mamy wpłynąć na próchnicę trwałą, ponieważ to jest najważniejsze.
W tym momencie globalnie zajmujemy się skupem i sprzedażą zboża. Jednak nasza polityka firmy i wartości, które reprezentujemy, to jednak jest ten lokalny patriotyzm, dlatego utożsamiamy się z polskim rolnikiem, dlatego jesteśmy dzisiaj tutaj po raz pierwszy, ale myślę, że nie ostatni, właśnie między innymi z tych względów, żeby być blisko branży, żeby być wyczulonym na potrzeby właśnie rolnika.
Realizujemy dużo wspólnych programów odnośnie wsparcia rolnictwa, takie programy jak Agroenergia, czyli dofinansowania do budowy fotowoltaiki, pomp ciepła, takie programy jak program wapnowania gleb i, i inne. Mamy także ofertę pożyczkową, z której mogą skorzystać rolnicy na zadania z zakresu termomodernizacji, podniesienia efektywności energetycznej swoich budynków. Dlatego też dzisiaj tutaj jesteśmy razem, przedstawiamy naszą ofertę.
Podjęliśmy decyzję, żeby Forum Rolnicze na stałe wpisać w nasz kalendarz. Wiemy, że rolnicy również mają takie potrzeby, żeby zabezpieczać się w odnawialne źródła energii, a tym samym dywersyfikować swoje, swój koszyk zakupowy energii elektrycznej, ponieważ energia elektryczna, jak wiemy, no nie będzie tańsza.